Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać.
Let's go! Give me ammo i naparzamy.
Przejście przez piekło jeszcze przed nami. Wygląda to jak cholerny obóz koncentracyjny wokół karaweli.
Lucik. Znajdźka.
Gdy Paksowie zaczęli uciekać z miasta, Monroy kazał chwytać tych, którzy jeszcze pozostali.
Kolejny lód.
Byli lojalni i ufni. A potem pozamykał ich w tych obozach pracy.
Z tego co wiem o Paksach, nie mieli tam dużych szans na przeżycie.
No to pewnie jakiś fight będzie.
Wszystko przez Monroya. Kiedy zrozumiał, że Paksowie zmieniają się w dzikich, wydał rozkaz zamordowania ich wszystkich, nim przejdą transformację.
Wszystkich.
Oprócz tych, którzy mieli dla niego pracować.
No ta. Gdzieś ktoś jest. Gdzie my jesteśmy teraz? Okej, mam się tu dostać. Okej, o tu jest misja. Okej, bo tam jest misja poboczna, dobra. Dobra, w lewo.
Wychodzimy. A bo ty mnie mieszkasz, ojej. Lebo. I tu jest misja poboczna. Ale najpierw znajdźka.
To dziennik Mikołaja Galiatkina, generała Monroe'a.
Dobra, give me ammo.
Wygląda na to, że pod koniec ogarnęły go wyrzuty sumienia za to, do czego się przyczynił. Nie wycofał się do kara.
Okej. Lecimy najpierw misję poboczną zrobić, a potem wracamy się do fabułki. A. Bum. Kurwa, nie wiem, tu kurde więcej tych podejdzie. Bum. Jeszcze, o ja pierdolę, to znowu tu. No tego frajera się tu nie spodziewałem. Wow. No skrzynia. O kur.
Lebunie. Bum. No dobra, to chyba nie ta misja. Teraz sobie zrobię kółko właśnie. A, no właśnie. Przytrzymaj, żeby zabrać na elegancko, mordziks. Ostatnia misja poboczna. Ewolucji.
Bez wspomnień z przeszłości. Proszę, proszę, pamiętam to. Pewnie zachowało się w pudle ze skarbami jakiegoś rozpieszczonego dzieciaka, który nie przetrwał na tej planecie jednego roku. Wyobrażasz sobie, że kiedyś mieliśmy świat, w którym wojna była... Ciężko mi zaakceptować skończoność.
G G. Lecimy, kontynuujemy wątek fabularny, który zmierza ku końcowi, jak, jak mi się zdaje.
Monroy wrócił do oblężonego miasta. Walki trwały przez wiele dni. To była kompletna rzeźnia. A potem nadeszła burza. Ludzie Monroya zostali zdziesiątkowani. Wtedy zobaczyli Flores na orbicie i postanowili wezwać pomoc.
Wtedy zaczęli nadawać sygnał.
Ale sygnał się nie przebił. Pomoc nie nadeszła. Monroy kazał ludziom ukryć się w statku, który odcięto od świata.
Bum, szakalaka, bum, bum.
Cały czas.
Czas. Przez tyle przeszliśmy.
Gleba.
Pola bitew, dżungle, ruiny obcych, pustynia. Tyle utraciliśmy. Nie wierzę, że w końcu tu jesteśmy, przy tym cholernym sygnale, który słyszałem w dniu lądowania. I nadal nic z tego nie rozumiem.
Chyba zaczyna mi się to wszystko układać. Po sposobie, jakim Paksowie kontrolowali anomalię obeliskami, sądzę, że to oni panowali nad energią tej planety. To oni stanowili równowagę. Ale kiedy Monroy uniemożliwił im używanie obelisków z powodu czystego strachu przed niezrozumiałym, burze anomalii się jak niekontrolowany pożar po całej planecie, powodując mutację wszystkiego.
Cały czas myśleliśmy, że znajdziemy miejsce poza anomalią, podczas gdy znaleźliśmy miejsce, gdzie powstała, gdzie Monroy ją stworzył.
Ale gówno w tej anomalii.
Monroy i jego ludzie. Kim oni do diabła byli?
Easy.
Mój ojciec opowiadał mi o tysiącach, które wspinały się po sobie nawzajem, próbując dostać się do Flores podczas startni.
Ludźmi, którzy zostali pozostawieni z tyłu. Połowa z nich pewnie wyrżnęła resztę dla ostatniego miejsca na karaweli. Tanner i Jakub. Wszyscy powinniśmy byli być z resztą, tonącą w chaosie i beznadziei, którą rozpętali dyktatorzy i szaleńcy.
Gdyby nie to, że silnik karaweli wybuchł, zabił większość Outriderów.
To nas pozostawiono by na ziemi. Dwoje żołnierzy w cholernej armii Monroya więcej, walczących o wydostanie się z ziemi, przybywających tu na rzeź paksów, niszczących całą planetę, jeszcze zanim reszta zdążyła na niej stanąć.
Bum. O, znajdźka, znajdźka. Lucik. Poproszę. Ammo poproszę. Dawaj, trochę posprzedawane.
Jestem wewnątrz statku. Systemy nadal działają. Cokolwiek nadaje ten sygnał, jest tam. Zakończmy to wspólnie.
Zakończmy to. Tak czy inaczej, koniec trasy.
Udało nam się przywieźć nadajnik pomimo przeciwności. Szkoda, że Jane nas nie widzi.
Cokolwiek nadaje ten sygnał, jest tam. Zakończmy to wspólnie.
Monroe.
Musicie nam... trzydzieści siedem kropka pięć sześć siedem trzy stopnia na północ, dwadzieścia dwa kropka osiem zero jeden sześć stopnia na wschód. Mayday, mayday, wzywamy.
Słuchajcie. Sygnał.
Musicie nam...
To tutaj.
pięć sześć siedem trzy stopnia na północ, dwadzieścia dwa kropka osiem zero jeden sześć stopnia wschód. Mayday, mayday, wzywamy. Musicie nam... trzydzieści siedem pięć sześć siedem trzy stopnia na północ, dwadzieścia dwa kropka osiem zero stopnia na wschód.
To działa. O Boże, to działa! Włączcie światło!
Mayday, mayday.
Patrzcie. Dokładnie to widziałam.
Co tu się dzieje? Halo.
A ty ze mną.
Czemu? To nieprawda. Tak, to ta planeta, ale już jej nie ma.
Nie. Nie, to nie dotykaj mnie.
Idźcie sobie. Nie mam dzisiaj na to ochoty.
O!
Wszystko gra?
Ty... Ty tu jesteś. Ja... <laughs> Wyobrażałem sobie to wiele razy. Ale nigdy ciebie.
Kim jesteś?
Kim jestem? <laughs>
Monroe.
Ale jak? Jakim cudem? Jak statek dotarł przed nami?
A jak myślisz? Zostawiliście nas, kiedy ziemia się rozpadała. Ale mnie niełatwo zabić. <laughs> Zbudowaliśmy nowy silnik.
O, w mordeczkę, kopaniutki.
Ten silnik deklasował wcześniejsze. Gdy wciąż przemierzaliście kosmos, my zdążyliśmy tu dotrzeć. <laughs> Gdybyście widzieli prymitywne społeczeństwo miejscowych, traktowali nas jak bogów.
Tak. Widziałem, co z nimi zrobiłeś.
A, a, rozumiem. Więc to nie jest ratunek. Czemu nie przybyliście, gdy wzywaliśmy pomocy? Flores przyleciał tutaj trzydzieści lat temu. Aż trzydzieści lat tkwienia w tym piekle!
To piekło. To twoja wina. Spędziłam całe życie w tamtej dolinie. Mordowaliśmy się nawzajem i po co? Odebrałeś nam nadzieję, zanim tu dotarliśmy.
Nie pochlebiajcie sobie. Wy też nie byliście wcale tacy święci. Paksowie nie byli tacy ulegli. Mieli moce. Tak wiele mocy. Musiałem to wszystko zrozumieć.
I co, zrobiłeś łapankę? Torturowałeś ich, sukinsynu!
Jesteś tak naiwny? Jak długo te stworzenia by nas tolerowały? Obróciły przeciw nam. Rzuciłyby nas na kolana. Pragnąłem tylko ich mocy dla nas. Dla nas, dla wszystkich! Żeby przetrwać, być silnym. Co nie widzicie? Traciliśmy ziemię, bo było napisane więcej. Ale twój los jest w moich rękach, dziecko. To, że masz moce godne bogów, jest przede wszystkim moją zasługą. To, co zrobiłem dla ludzkości, to ocalenie nas.
Raczej nas skazałeś.
Ale wygrałem.
Ociu.
Koniec. Chuj z nim.
Mógłby coś mądrego jeszcze powiedzieć.
Nie traćmy czasu. Muszę podłączyć nadajnik do zasilania karaweli, żeby połączyć się z Flores.
Kurwa. Już tu są. Trzeba wiedzieć.
Nie, nie, zostaję. Muszę to zrobić.
Rób co musisz, doktorze. Te drzwi długo nie wytrzymają.
Posłuchaj. Jeśli ta bestia zniszczy kadłub, stracimy elektronikę, kapsuły, wszystko.
Zajmę się tym. Tylko ściągnij te kapsuły.
Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie komentarz
I jaka bestia?
na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.